Cześć! Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o produkcie, który używam od bardzo dawna. Znalazłam go w sieciówce i po prostu jestem bardzo zadowolona. Wpływa na poprawę jakości mojej skóry, szczególnie właśnie w takich okresach jak um, nie wiem, po okresie, przed okresem. <laughs> Kobiety po prostu wiedzą, że tutaj skóra się tłuszczy o wiele bardziej i um, no, potrzebujemy wsparcia w tym zakresie, żeby uregulować tutaj ten, ten natłuszczenie. I w tym momencie chciałabym Wam pokazać taką fajną um, maseczkę, którą odkryłam już dawno właśnie. O. Nazywa się Boom. <laughs> Maseczka Boom, e, Face Boom. <laughs> Um, I jest właśnie dziewięćdziesiąt osiem procent składników pochodzenia naturalnego. Czyli jest to bardzo naturalny produkt, bardzo ciekawa, detoksująca i kojąca. Zaraz Wam opowiem dlaczego. E, maseczka z różową glinką dla cery mieszanej i tłustej. E, na rozszerzone pory, zanieczyszczenia i niedoskonałości. Um, tutaj jeszcze mówią, że jest pięćdziesiąt procent plastiku, więc jest less waste. O, less waste. No i teraz um, bardzo fajne to opakowanie, szczerze mówiąc w, w podróżowaniu jest, jest to bardzo praktyczne, bo nie mam takiej jednej, które muszę, którą muszę przeciąć i potem wszystko wycieka, tylko po prostu jest ta zakrętka. <clears throat> Widziałam w na przykład Tajlandii, że to jest bardzo popularna rzecz. Um, No wiadomo, jak się podróżuje, to, to po prostu potrzeba jakiejś y, ilości tego produktu i tutaj mi na bardzo długo to starcza. Ja nawet nie umiem Wam powiedzieć y, na ile, ale tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tak z sześć razy powiedziałabym można użyć. Czyli jeżeli używamy na przykład raz w miesiącu albo dwa razy w miesiącu, no to wtedy możecie sobie policzyć, na jak długo to starcza. W zależności właśnie od jak potrzebujemy. Ja staram się to robić, <laughs> interesuję się też astrologią, więc staram się to robić jakby w kojący księżyc raka. <laughs> Nie wiem, czy to coś znaczy dla Was, ale jeżeli znaczy dla Was, po prostu zadbanie o siebie i jakby świadomość swojej skóry i tak powrót do domu, że tak powiem. W każdym bądź razie używam jej, używam jej po prostu w takich momentach, gdzie czuję, że po prostu skóra jest albo za bardzo sucha, albo podrażniona, albo